Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie 185, opublikowany 28 lipca 2021 roku. Nareszcie wyszła na jaw prawda o szczepionkach. Dziwna organizacja w śmiesznych mundurkach, Bydgoskie Bractwo Rodaków, która z dziwnym crossoverem pomiędzy rodzimowiercami, faszystami i antysemitami zorganizowała w swoim mieście Marsz po zdrowie i wolność. Podczas tego marszu przekonywali nas, że historia zatacza koło, apartheidem chcą nam wprowadzić komunę, jakiej jeszcze nigdy świat nie widział. Kto chce wprowadzić tę komunę apartheidem, moglibyście zapytać. Ale to durne pytanie. Przecież wiadomo, kto za tym wszystkim stoi, nie? W końcu druga wojna światowa to była ściema, Hitler rozpętał ją tylko po to, żeby zabijać Słowian i umożliwić powstanie państwa Izrael. Dzięki temu dożył w spokoju sędziwego wieku, zmarł w latach 60., a po drodze zdołał załatwić, że Polską rządzili rosyjscy Żydzi, którzy w 1989 roku sprzedali nas Amerykanom i zachodnim korporacjom. A teraz to oni stoją za tą całą plandemią. Lekarze mają płacone w szeklach, a większość polskich polityków używa fałszywych nazwisk, bo tak naprawdę są Żydami. Fragmenty tych ciekawych przemów można znaleźć w internecie. Trzeba jednak przyznać, że uczestnicy marszu dali się ponieść tym wszystkim antyżydowskim teoriom i o zdrowiu, i wolności było w sumie niewiele. Na szczęście tych, którzy we własnym przekonaniu włączyli myślenie, nie brakuje. W Grodzisku Mazowieckim rozwścieczony tłum antyszczepionkowców zaatakował centrum szczepień. Policja była na miejscu, ale specjalnie się nie angażowała. Nawet fakt, że jedna z prowodyrek była kobietą, która tak chętnie przecież pałują, nie zachęcił ich do działania. Dopiero kiedy dwóch proepidemików zaatakowało policjantów, zostali aresztowani. Na Śląsku z kolei tłum rozwścieczonych proepidemików zaatakowało karetkę pogotowia. Policja była na miejscu i uprzejmie prosiła ich, żeby aż tak głośno nie krzyczeli, co słychać na nagraniu dostępnym w internecie. Wulgarni agresorzy nazywali ratowników ludobójcami i mordercami. W innym miejscu podczas konferencji prasowej dostało się także ministrowi zdrowia, czy, jak nazwał go obecny na miejscu poseł Braun, ministrowi choroby, którego znowu porównywano do doktora Mengele w kolejnym starciu z antyszczepionkowym szurstwem. Najwyraźniej jednak ani rząd, ani policja działaniami przeciwko antyszczepionkowcom zainteresowani nie są. Jest to temu ważny powód. Z PiSu trochę uszła para i nawet nowy Polski Ład nie bardzo pomaga, szczególnie że ma on być głównie finansowany za pieniądze z Unii Europejskiej, a ludzie nie są kretynami i widzą, że PiS robi wszystko, żeby wkurzyć Unię Europejską na tyle, żeby te pieniądze Polsce wstrzymała. Tymczasem powrót Tuska to dla PiSu jednak pewne ryzyko i bardzo chcieliby zdobyć nowych wyborców. Na lewo od siebie jednak raczej nie mają na to szans, dlatego muszą szukać na prawo. I stąd przymilanie się Zjednoczonej Prawicy do prawicowego ekstremum, w którym ruch antyszczepionkowy jest bardzo mocny.
Posłowie koalicji rządzącej utworzyli więc parlamentarny zespół do spraw sanitaryzmu. Jakbyście się zastanawiali, co to jest sanitaryzm, to jest to polityczny ruch dążący do podporządkowania wszystkich aspektów życia ludzkiego walce z epidemią. Trochę to pachnie teoriami spiskowymi o New World Order, ale oczywiście chodzi po prostu o walkę ze szczepionkami. Prezydent Duda także co rusz puszcza oko do antyszczepionkowców. Innymi słowy, PiS znów na szali jest gotów położyć życie obywateli, żeby tylko nabić sobie parę politycznych punktów. No ale co się dziwić, przecież oni obywateli mają w dupie. Gazeta Wyborcza opisała ciekawą sytuację, w której popsuła się lokomotywa i popsuła się tak szczęśliwie, że o ile nie mogła pojechać z pociągiem pełnym pasażerów, zapewniając im klimatyzację w 36-stopniowym upale, była na tyle sprawna, żeby zapewnić klimatyzację w dwóch wagonach, w których przez 15 minut przebywały VIP-y z okazji otwarcia nowej kolejowej inwestycji. A pasażerowie niech się cieszą, że w ogóle jadą, bo ze spalinowymi lokomotywami to w ogóle na polskiej kolei kiepsko. Wypożyczamy już nawet lokomotywy od Czechów. Ale to oczywiście tylko błahostka. Poważne rzeczy dzieją się gdzie indziej. Na przykład Onet opisał przekręt z maseczkami i programem narodowych szwalni. Okazało się, że wyprodukowaliśmy 178 milionów maseczek, z czego znaczna część nie spełnia żadnych norm i nie nadaje się do niczego, za to wszystkie kosztowały znacznie więcej niż powinny. Ale kto miał zarobić, na przykład były kierowca Kornela Morawieckiego, to zarobił. I niech nikt się nawet nie łudzi, że prokuratura Ziobry cokolwiek z tym zrobi. Wiemy nie od dziś, że PiS i jego protegowani są ponad prawem. Jak ten idiota, który celowo wjechał w tłum protestujących kobiet, a potem uciekł z miejsca wypadku, o czym już pisałem. Okazało się, że to agent ABW, więc prokuratura sprawę umorzyła. Najwyraźniej nie było znamion przestępstwa ani narażania ludzi na utratę życia lub zdrowia. A czy tak było, można sobie obejrzeć na dostępnym w internecie filmie. Korupcja polityczna też ma się dobrze. Poseł PiS, który jakiś czas temu opuścił partię, jest już z powrotem jej członkiem. Zapewne przekonała go ciepła posadka w państwowym banku. Bo to jest dziś poziom polskiej polityki, o czym wiemy z wycieków z maili Dworczyka. Jest projekt, ale potrzebujemy zgody i kasy, bo z Dupkiem Adamczykiem i wiecznie pijanym szefem Komisji Infrastruktury nie ma o czym gadać. Gówno zrobili przez te 2 lata i mam nadzieję, że jabany Krakus wyleci po 6 stycznia z rządu. Pisze na przykład do premiera jedna z posłanek. Kasę na swój projekt, most, ale inny niż proponowany przez debila starostę, dostała. A pamiętacie, jakie było oburzenie, że na taśmach z Sowy były przekleństwa? A to były prywatne rozmowy, a nie oficjalna korespondencja rządowa. Chociaż, czy jeśli rząd używa prywatnych skrzynek, to rządowa korespondencja dalej jest służbowa? Tak czy tak, ostatnie zasłonki spadły. PiS już nawet nie próbuje udawać. Jak coś wyjdzie na jaw, to trudno. Partia, która doszła do władzy mówiąc oni kradli, ewoluowała i przez oni kradli więcej oraz kradniemy, ale dajemy 500+, doszli już robimy co chcemy i chuja nam zrobicie.
Już nawet nie udają, że prowadzą jakąś koherentną politykę. Skłócili nas z Unią Europejską tak, że nasze relacje, czy też relacje chyba żadnego z państw europejskich z resztą Unii, nigdy nie były tak złe. Z sąsiadami też nas pokłócili, patrz konflikt z Czechami o Turów. A teraz od kiedy od władzy odsunięto ich ulubionego Trumpa, idą na zwarcie z Ameryką. Nie tylko próbują zakneblować TVN, telewizję będącą własnością amerykańskiej firmy, ale na przykład blokują nominację nowego ambasadora Polski, Marka Brzezińskiego, upierając się, że jest Polakiem i jako taki nie może reprezentować obcego państwa, dopóki nie zrzeknie się przed prezydentem Dudą obywatelstwa. Tymczasem Brzeziński, choć jest synem słynnego Zbigniewa Brzezińskiego, nigdy nie miał polskiego obywatelstwa ani się o takowe nie starał. Wątpię, żeby nagła decyzja o kupieniu dla Polski 250 czołgów M1 Abrams poprawiła stosunki Warszawy z Waszyngtonem. Swoją drogą to, że Amerykanie są w stanie tak szybko dostarczyć taką ilość czołgów, świadczy o tym, że ich produkcja jest już w toku, czyli można domyśleć się, że zobowiązaliśmy się kupić czołgi, które US Army zamówiła dla siebie, a teraz z nich rezygnuje, bo po wycofaniu się z Afganistanu nie będą już jej potrzebne. Nam zresztą, zdaniem ekspertów, też nie na wiele się przydadzą, bo jak nie trudno się domyśleć, będą miały operować w Polsce Wschodniej, a przy swojej masie ponad 70 ton są na tamtejszą sieć drogową i większość mostów zwyczajnie zbyt ciężkie, o czym już przekonali się stacjonujący tam Amerykanie. Ale przynajmniej w mediach może być wesoło. Jarosław Kaczyński pozywa prawicowego dziennikarza, który napisał o tym, że prezes wszystkich prezesów jest gejem. Teoria o homoseksualizmie Kaczyńskiego jest dość popularna. Przypuszcza się, że SB używało jego orientacji seksualnej, aby go szantażować, a dziś w posiadaniu tych dokumentów jest Antoni Macierewicz, co wyjaśniałoby, dlaczego ten człowiek uważany przez większość za kompletnego wariata wciąż robi co chce i nikt z PiSu nie ma odwagi doprowadzić go do pionu. Wielu Polaków liczy na to, że tak jak obrażani przez Kaję Godek geje musieli udowadniać swój homoseksualizm przed sądem, tak Kaczyński będzie musiał przekonać sędziów, że woli kobietę, ale obawiam się, że nici z takiego widowiska. Przedmiotem pozwu jest naruszenie prywatności. Przy czym pozwany dziennikarz argumentuje, że ujawnienie orientacji Kaczyńskiego jest w interesie społecznym w związku z nagonką jego partii na społeczność LGBT. Więc tak czy tak będzie ciekawie. Na razie mamy jednak sezon ogórkowy. Dlatego pozostaje nam wzruszać się pięknym gestem Jacka Kurskiego, szefa TVP, który kwiaty otrzymane z okazji pierwszej rocznicy swojego drugiego ślubu, w końcu jest prawdziwym katolikiem i konserwatystą wiernym zasadom, nie? Osobiście złożył na grobie Lecha Kaczyńskiego. Bo jak wiadomo, podlizywanie się prezesowi to coś, czego powinniśmy oczekiwać od bezstronnego szefa telewizji publicznej. I to tyle na dzisiaj. Jeśli chcecie więcej, to poczekajcie aż, jak mówił prowadzący Panoramę, słońce po raz kolejny okrąży ziemię i znowu zajrzycie do internetu czy włączycie telewizję. Kto wie, może uda wam się zobaczyć samego Supermana. A nawet jeśli nie, to może chociaż jego siostrzenicę znad Wisły, która tak jak Clark Kent dzięki okularom ukrywającym swoją prawdziwą tożsamość, kiedy nosi okulary jest rzeczniczką lasów państwowych, a kiedy je zdejmuje, staje się przypadkowo spotkaną w lesie turystką, która opowiada TVP o tym, jak zachwycona jest działalnością leśników.
Tekst powstał dla portalu Bryckie Listy. Autor mema nieznany, screeny z TVP.